Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Warszawa stała się w niedzielę, dwunastego maja, areną czterech dużych akcji pożarniczych, które sprawiły, że warszawscy strażacy mieli pełne ręce roboty. Informacje na ten temat przekazał w rozmowie z portalem Polskie Radio dwadzieścia cztery rzecznik Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier Karol Kieszkowski. Pierwsze wezwanie, które wpłynęło do Straży Pożarnej, dotyczyło ulicy Marywilskiej, a kolejne dotarło z ulicy Grzybowskiej, gdzie doszło do tragicznego pożaru mieszkania, w którym zginęły dwie osoby. Kolejne zdarzenia miały miejsce na składowisku gabarytów w Wilanowie oraz na śmietnisku w dzielnicy Siekierki. Nie przypominam sobie takiej niedzieli, gdzie musielibyśmy zmierzyć się z tak licznymi i poważnymi przypadkami jednego dnia, powiedział Kieszkowski. Zaznaczył, że strażacy zaangażowani w te działania zaczęli swoją służbę wczesnym rankiem i nie brali udziału w gaszeniu innych, wcześniejszych pożarów, takich jak ten na halach targowych na Białołęce. Rzecznik P S P dodał, że mimo zakończenia akcji gaśniczych, w powietrzu nadal może być wyczuwalny charakterystyczny zapach dymu. Podkreślił jednocześnie, że sytuacja jest już bezpieczna i zachęcił do śledzenia aktualnych danych o jakości powietrza, które są publikowane przez Główny Inspektorat Ochrony Środowiska. Największy pożar miał miejsce w centrum handlowym Marywilska czterdzieści cztery w Warszawie. W jego trakcie zauważono osobę trzymającą w ręku przedmiot, który na pierwszy rzut oka przypominał broń. Rzecznik prasowy Komendy Stołecznej Policji wyjaśnił, że była to plastikowa atrapa. Mężczyzna, którego dotyczyła ta sytuacja, został wylegitymowany i potwierdziło się, że nie stanowił żadnego zagrożenia. Polska Agencja Prasowa, publikując zdjęcia z miejsca zdarzenia, przedstawiła mężczyznę z przedmiotem przypominającym broń. Oficer prasowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, młodszy brygadier Artur Laudy, przekazał, że sytuacja w rzeczywistości różniła się od tej przedstawionej na zdjęciach. Robert Szumiata z zespołu prasowego Komendy Stołecznej Policji zaznaczył, że chociaż sytuacja wydawała się niepokojąca, wszystko zostało wyjaśnione bez niepotrzebnego alarmu. W trakcie akcji ratowniczej w pobliżu miejsca pożaru zauważono kobietę i mężczyznę, prawdopodobnie matkę i syna, którzy próbowali wejść na wygrodzony przez służby teren. Kobieta zasłabła na widok rozmiaru tragedii, co skłoniło policjantów do udzielenia jej pomocy.
W tym czasie u syna zauważono wspomniany przedmiot przypominający broń. Straż pożarna otrzymała zgłoszenie o pożarze o godzinie trzeciej trzydzieści. Pierwsze jednostki pojawiły się na miejscu w ciągu jedenastu minut. Przyczyny pożaru są nadal badane, a policja koncentruje się na zapewnieniu bezpieczeństwa i ustaleniu okoliczności tego zdarzenia. Nadbrygadier doktor inżynier Mariusz Feltynowski z P S P zaznaczył, że szybkie rozprzestrzenianie się ognia jest nietypowe i będzie przedmiotem dalszych badań, jednak na razie nie potwierdzono, że przyczyną było podpalenie. Straty wynikłe z pożaru są ogromne. W spalonym centrum było prawie tysiąc czterysta stoisk, w których handlowali głównie Wietnamczycy i Polacy. Stowarzyszenie Wietnamczyków w Polsce zorganizowało sztab kryzysowy i zapowiada organizację pomocy dla poszkodowanych. Feltynowski stwierdził, że przyczyną szybkiego rozpełznięcia się ognia po całej hali mogło być na przykład nagromadzenie łatwopalnych materiałów i generalnie duże nagromadzenie towaru. To jednak, powtórzył, ustalą biegli. We wcześniejszych rozmowach z mediami przedstawiciele Straży Pożarnej mówili, że w hali Marywilska czterdzieści cztery nie zadziałał system, którego zadaniem jest oddzielać strefy pożarowe, aby ogień nie rozprzestrzeniał się na większą powierzchnię, lub zamknięcie ich było niemożliwe, gdyż strefy były zastawione towarem. Jak mówili strażacy, takich stref było w hali co najmniej osiem, choć wymaga to sprawdzenia w dokumentacji. Warszawska policja poinformowała, że patrole zabezpieczały teren zdarzenia w pięć minut po powiadomieniu. Policjanci skupiali się na zapewnieniu bezpieczeństwa w rejonie prowadzonej akcji gaśniczej. W działaniach na miejscu pożaru przy Marywilskiej brało udział ponad sześćdziesięciu policjantów, w tym funkcjonariusze Warszawskiego Oddziału Prewencji Policji i jednostek z Pragi Północ i Białołęki. Policja rozpoczęła także czynności zmierzające do ustalenia okoliczności powstania pożaru. Praca śledczych będzie obejmowała między innymi przesłuchanie świadków, zabezpieczenie okolicznego monitoringu, a przede wszystkim współpracę z biegłym z zakresu pożarnictwa. Natomiast to nie koniec złych wiadomości. W Bytomiu, na parkingu prywatnej firmy przewozowej przy ulicy Świętej Elżbiety, doszło do kolejnego pożaru, w wyniku którego spłonęło dziesięć autobusów, a kolejne pięć zostało uszkodzonych. Zdarzenie miało miejsce około godziny drugiej trzydzieści w nocy, a na miejsce natychmiast przybyło dziesięć zastępów Państwowej Straży Pożarnej. Kapitan Jacek Mania z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Bytomiu relacjonował, że strażacy szybko opanowali pożar, kończąc swoje działania około godziny szóstej rano. Na terenie zajezdni znajdowało się łącznie około sześćdziesiąt autobusów z napędem spalinowym, z czego udało się uratować pięćdziesiąt pojazdów. Na szczęście nikt nie został poszkodowany, a przyczyny pożaru są obecnie ustalane przez policję.
Reporterka Anna Kropaczek informuje, że z powodu tego nocnego pożaru mogą wystąpić utrudnienia w kursowaniu autobusów na terenie Śląska. Zarząd Transportu Metropolitalnego potwierdza, że dziesięć nowych autobusów uległo zniszczeniu, a pięć zostało uszkodzonych. W związku z tym przewoźnik może napotkać trudności w realizacji regularnych połączeń, dlatego Zarząd Transportu Miejskiego organizuje zastępcze pojazdy od innych przewoźników. Mieszkańcy oraz użytkownicy komunikacji miejskiej są zachęcani do śledzenia aktualizacji i planowania alternatywnych tras podróży. Były prezydent Bronisław Komorowski skomentował serię pożarów. Na pewno to skłania do jakiegoś myślenia, że to nie jest naturalne, zwyczajne zjawisko. Tym bardziej, że są głosy, że pożar Marywilskiej mógł być efektem podpalenia, powiedział Bronisław Komorowski pytany o serię pożarów, do których w ostatnich dniach doszło w Polsce. Póki policja niczego nie wskaże, prokuratura nie udowodni, straż pożarna nie zasugeruje, to radziłbym się wstrzymać z daleko idącymi wnioskami, dodał były prezydent w rozmowie z Radiem Z. W sobotę wieczorem na terenie posesji w miejscowości Wola Szczucińska, położonej w malowniczej scenerii Małopolski, policja dokonała zatrzymania czterdziestoletniej Moniki B., matki dwóch małych dziewczynek w wieku trzech i pięciu lat. To właśnie na tej posesji, w dramatycznych okolicznościach, odnaleziono w piątek ludzkie szczątki należące do dzieci. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Tarnowie, Mieczysław Sienicki, poinformował, że Monika B. została umieszczona w szpitalu psychiatrycznym w Tarnowie po wstępnym badaniu lekarskim. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie zabójstwa dwóch małoletnich dziewcząt, a zgodnie z zebranym materiałem dowodowym matce zostanie postawiony zarzut zabójstwa. Postanowienie o postawieniu zarzutu będzie formułowane przez prokuratora, a decyzja ta opiera się na analizie zgromadzonych dowodów, które wskazują na winę Moniki B. Cała procedura, w tym przesłuchanie oskarżonej, będzie zależała od opinii lekarzy psychiatrów, którzy wypowiedzą się na temat stanu jej zdrowia psychicznego. Prokuratura planuje także wystąpić do sądu z wnioskiem o aresztowanie Moniki B. jako środek zapobiegawczy. Rzecznik podkreślił, że wszystkie okoliczności tego tragicznego zdarzenia sugerują, iż przyczyną tej rodzinnej tragedii były kwestie związane ze zdrowiem psychicznym Moniki B. Do tego makabrycznego odkrycia doszło w piątek w miejscowości Wola Szczucińska, gdy policjanci weszli na prywatną posesję i w dogasającym ognisku za domem odkryli ludzkie szczątki dwóch małych dziewczynek. Śledczy ustalili, że dzieci zginęły w czwartek około godziny dwudziestej drugiej. Podejrzenie co do matki dzieci pojawiło się już wtedy. Policja została zaalarmowana przez matkę kobiety, która w piątek rano otrzymała od niej niepokojącą wiadomość, co skłoniło ją do kontaktu z odpowiednimi służbami.
W ostatnim czasie miał miejsce niepokojący incydent z udziałem Polaka oraz Ukraińca. Do sieci trafiło nagranie, na którym widać, jak obywatel Ukrainy po najprawdopodobniej sprzeczce słownej uderza Polaka i powala go na ziemię. Następnie podchodzi do gapiów wydarzenia, zaczepiając ich i pytając, jakiej są narodowości.
Отходи, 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 отходи. О, спит.
Пизда, все?
Да, наверное, потому что типчик спать сел.
Снимаешь? Да.
Бля, плывет, плывет. Бля, он что, щеку разорвал? Вопрос в том, с губы или щеки?
Jesteś z Polski?
Не.
To zajebiście.
Inne nagranie pokazuje kolejną agresję ze strony Ukraińca, który podbiegł do osoby idącej na pasach, uderzając ją w tył głowy. Ukrainiec po tym wydarzeniu został obezwładniony przez ochroniarzy jednego z obiektów.
Сука.
Охуеть!
Так бывает.
Смотри, даже, даже, снимай, снимай.
Прикольно.
Kontekst wydarzenia na chwilę obecną nie jest znany. Według jednego z komentarzy pod filmem, wydarzenie to mogło mieć miejsce w Katowicach na ulicy Stawowej. Policja w tej sprawie nie wydała do tej pory żadnych oficjalnych komunikatów. W dniu dwudziestego drugiego kwietnia rozpoczęła się skomplikowana operacja poszukiwawcza trzydziestodwuletniej Małgorzaty W., która po kłótni z partnerem wyszła z domu i w nieznanym kierunku odjechała samochodem.
Jej nagłe zniknięcie zgłosiła zaniepokojona rodzina. Bieruńscy policjanci, którzy podjęli się śledztwa, przeprowadzili intensywne działania w celu odnalezienia zaginionej. W ramach śledztwa przesłuchiwano wiele osób, przeszukiwano tereny, zwłaszcza w rejonie, gdzie później odnaleziono jej samochód, oraz przeprowadzano operacyjne sprawdzenia mające na celu weryfikację wszystkich dostępnych informacji. Kryminalni nie wykluczali żadnych hipotez, w tym możliwości, że Małgorzata nie żyje i że do jej zaginięcia mógł przyczynić się ktoś z jej bliskiego otoczenia. Dalsze informacje sukcesywnie gromadzone w toku dochodzenia pozwalały na stopniowe zawężanie kręgu podejrzeń. Po ponad dwóch tygodniach nieprzerwanych działań poszukiwawczych w śledztwo włączyła się Komenda Wojewódzka Policji w Katowicach, a współpraca z funkcjonariuszami z Bierunia umożliwiła dokonanie przełomu. Efektem tej współpracy było zatrzymanie trzydziestoczteroletniego partnera zaginionej. Mężczyzna ten do tej pory nie figurował w policyjnych ewidencjach jako osoba o jakimkolwiek kryminalnym zachowaniu. Podejrzany jest o zamordowanie swojej trzydziestodwuletniej partnerki i brutalne pozbycie się jej ciała. Po zatrzymaniu podejrzany został doprowadzony do prokuratury w Mysłowicach, gdzie usłyszał formalne zarzuty zabójstwa. Na wniosek prokuratora, decyzją sądu, podejrzany otrzymał nakaz aresztowania na okres trzech miesięcy w oczekiwaniu na dalsze postępowanie. Za przestępstwo, które jest oskarżony, grozi mu kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Cały przypadek jest nadal przedmiotem bieżącego dochodzenia, które ma na celu pełne wyjaśnienie okoliczności tej tragicznej sprawy. Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Białogardzie w ramach prowadzonych intensywnych działań operacyjnych zidentyfikowali dwóch mężczyzn podejrzewanych o posiadanie narkotyków w znacznych ilościach. Skrupulatnie przygotowane działania doprowadziły policjantów do przeprowadzenia serii przeszukań w różnych lokalizacjach na terenie powiatu kołobrzeskiego, obejmujących mieszkania, pomieszczenia gospodarcze oraz lokal handlowy. Podczas przeszukania wspomnianego lokalu handlowego funkcjonariusze natrafili na ponad pół kilograma różnych środków odurzających, w tym marihuany, mefedronu i metamfetaminy. Kontynuując swoje działania, w pomieszczeniach gospodarczych pod drugim z adresów policjanci ujawnili kolejne ponad dwa kilogramy narkotyków, wśród których znajdowały się między innymi metamfetamina, marihuana, ekstazy oraz mefedron. W rezultacie przeprowadzonych operacji zatrzymano dwóch mężczyzn, mieszkańców powiatu kołobrzeskiego w wieku trzydziestu i trzydziestu jeden lat. Obydwaj zostali umieszczeni w areszcie, gdzie oczekują na dalsze postępowanie. Mężczyźni usłyszeli zarzuty posiadania narkotyków w znacznej ilości oraz ich dystrybucji. Czynności te zagrożone są karą do dziesięciu lat pozbawienia wolności.
Policjanci z Komendy Wojewódzkiej w Katowicach pod nadzorem Śląskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej od kilku lat prowadzą intensywne dochodzenie w sprawie zorganizowanej grupy przestępczej znanej pod kryptonimem Torcida. Ta grupa, złożona głównie z pseudokibiców, regularnie popełniała szereg przestępstw, w tym obrót narkotykami, bójki oraz brutalne pobicia. Niedawno, w ramach operacji prowadzonych przeciwko tej grupie, doszło do zatrzymania kolejnych piętnastu osób, które były powiązane z działalnością przestępczą tego gangu. Zatrzymani to mieszkańcy województwa śląskiego w wieku od dwudziestu czterech do czterdziestu pięciu lat. Śledczy wykazali, że grupa ta była odpowiedzialna za wprowadzenie do obrotu narkotyków o czarnorynkowej wartości blisko sześćdziesięciu milionów złotych, włączając w to marihuanę, amfetaminę, mefedron, kokainę oraz tabletki ekstazy. W latach dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym grupa wprowadziła na rynek ponad półtora tony różnego rodzaju środków odurzających oraz pięćdziesiąt trzy litry płynnej amfetaminy i ponad sto tysięcy tabletek ekstazy. Ponadto członkowie grupy angażowali się w bójki i brutalne pobicie, używając niebezpiecznych narzędzi takich jak broń palna, siekiery, maczety, noże, kije bejsbolowe czy pałki teleskopowe, powodując u swoich ofiar poważne obrażenia. W jednym z takich incydentów, do którego doszło dwudziestego czwartego marca bieżącego roku w Górkach Wielkich, uczestnicy bójki używali kijów bejsbolowych, pałek, kastetów i innych niebezpiecznych przedmiotów. Skutki tego starcia były tragiczne, obejmujące złamania kończyn i liczne rany szarpane. Zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym oraz zarzuty związane z obrotem narkotykami na dużą skalę, a także udział w bójkach usłyszało łącznie dwanaście zatrzymanych osób. Siedmiu z nich w wieku od dwudziestu siedmiu do trzydziestu dziewięciu lat, na wniosek prokuratora, decyzją sądu trafiło do aresztu. Pozostali w wieku od dwudziestu czterech do czterdziestu pięciu lat zostali objęci policyjnym dozorem z zakazem opuszczania kraju oraz obowiązkiem wpłaty poręczenia majątkowego w wysokiej kwocie. Dodatkowo, jedna osoba w wieku trzydziestu czterech lat odpowie za podżeganie do zniszczenia sześciu samochodów osobowych, co miało miejsce na szkodę jednej z firm. Trzej inni mężczyźni w wieku od trzydziestu do trzydziestu dziewięciu lat również stają przed sądem w związku z zarzutami narkotykowymi i są objęci policyjnym dozorem. Dalsze działania policji w zakresie walki z przestępczością pseudokibiców są w toku, a nie wyklucza się możliwości dokonania kolejnych zatrzymań w ramach tego szeroko zakrojonego śledztwa. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.